Panie Sławku, jedno zdarzenie z tego spotkania, które chcielibyśmy pan dla nas y, przeanalizował, to będzie, to będzie ta sytuacja z rzutem karnym i z czerwoną kartką dla, dla Rymaniaka.
Mhm.
Ona miała wielki wpływ na, na losy tego meczu.
No, sytuacja nie jest jednoznaczna, ponieważ, y, ponieważ Żyro no, ewidentnie dokłada wrażenie artystyczne. Y, to jest charakterystyczna rzecz, że zawodnik zerka od razu w stronę sędziego, tak jakby chciał zobaczyć, na, ile na tych tabliczkach, jaka punktacja <laughs> się, się wyświetliła. Co nie zmienia faktu, że on wygrał ten pojedynek, on wyprzedził obrońcę i wiemy, że w takiej sytuacji, no niestety, obrońca musi się za, jak z jajkiem obchodzić z napastnikiem, który jest, jest przed nim. I, i tu jest takie szarpnięcie oburącz króciutkie, które skrzętnie wykorzystał Żyro i, i się przewrócił.
Ale bez karnego i bez żółtej kartki byłoby chyba idealnie, panie Sławku.
No pewnie tak, aczkolwiek, aczkolwiek
Bez żółtej za symulkę oczywiście dla Żyry mówię, a bez rzutu karnego.
no nie, no bo szarpnięcie jest ewidentne. I teraz pytanie, czy to szarpnięcie spowodowało, że Żyro źle opanował, bo on sobie zgrał tą piłkę na pewno brzuchem. I teraz następne pytanie.
A dwie sytuacje, pamięta pan? Radowicz, Kamiński i tam większość osób uznała, że nie było faulu, a według mnie tamto, w cudzysłowie, przewinienie było bardziej ewidentne niż to, co widzieliśmy dzisiaj w Lublinie.
Tak.
Zgodzimy się czy nie?
No zgadzamy się, tak jest, tak jest.
Właśnie.
Ale tak jak mówię, jeszcze kończąc tą, tą analizę, bo,
Czyli znowu...
Kończąc się i żegnając.
Tak.
bo, bo jest istotna jeszcze kartka w tej, w tej sytuacji. Bo zwykle jest tak, że to jest stuprocentowa zdobyć, szansa na, na, na zdobycie bramki i, i wątpliwości nie ma. Natomiast tutaj pytanie, czy przy założeniu, że jest faulowany Żyro i czy sobie zgrał tą piłkę brzuchem tak, żeby po prostu do niej doszedł. Nie wiem, króciutko na to patrzyłem, nie, nie jestem pewny, ale trzeba również taką, taką opcję brać pod uwagę.
Mhm.
A generalnie mamy, mamy sporo wątpliwości przy tym zdarzeniu.
No jest.
Krzysiek, Krzysiek też.